Był sobie Mareczek i Mareczek co środę wychodził gdzieś z domu i nikt nie wiedział, gdzie wychodzi Mareczek. No i pewnego dnia żona mówi do Mareczka, weźmie gdzieś kurde ze sobą, weź mnie gdzieś zaprowadź, do jakiegoś klubu mnie weź wyciągnij. No i Mareczek wziął ją do strip clubu. Wziął ją do strip clubu, wchodzą do środka, facet w szatni mówi, dzień dobry panie Marku. Żona już podejrzliwie tak patrzy. Idą dalej, podchodzi kelner, panie Marku co dzisiaj, co dla pana? Ta żona tak patrzy na niego, no i wiecie, w stripie, jak to, jak to w stripie, kobieta zaczęła się na róże rozbierać. No i zostały jej tylko majtki, no i cały lokal krzyczy, no jak majtki, no to kto je nie, No Mareczek i cały lokal, Mareczek, Mareczek, dawaj, twoja kolej, Marek, Marek. Żona to zobaczyła, wkurwiła się, wkurwiła się niesamowicie. I mówi, co to się wyprawia, co to się odpierdziela, nie? Za szmaty tego mareczka, wzięła go ze sobą, do taksówki go wrzuciła, jadą w tej taksówce, i ona się wydziera, że ona sobie nie życzy taki zabaw, że ona sobie nie życzy tego wszystkiego. Co to mareczek miało być? też się odwraca, i mówi, panie Marku, no takiej pyskatej kurwy to myśmy jeszcze nie wierzli.